Siema. Napisałem nowy tekst. Bardzo, bardzo mi się podoba. Mam nadzieję, że Tobie się również spodoba. Także posłuchaj. Na ten moment życzę Ci udanego tygodnia, zdrowych relacji, przede wszystkim spokoju. Reszta sama się ułoży. Lecimy. Dopalam szluga, jest druga, zegar tu ciągle tyka i tyka. Kiedy porażka, no to ciągle sam, jak sukces się nie da oddychać. Wbijam tu z buta i w końcu to ja, myśli powoli uciszam. Patrzę jak patrzysz, jak ucieka czas, razem się ze mną zatrzymaj. Nie żeby coś personalnie, ale jak bucik pasuje, to noś. Pamiętam w lustrze to spojrzenie martwe, pamiętam jak mówiłem, że to nie to, liczone upadki co krok. Życie wygląda jak telenowela, nieważne który to rok. Na planie filmowym mnie dawno już nie ma. Nie, nie, nie wiem, nie szukam już odpowiedzi. Daj mi rękę, jeżeli nie masz nic przeciw. Uszy ukojone szeptem, w głowie marzenia, co da się je spełnić. Idziemy spokojnie tutaj przed siebie. Tym razem rozum zwycięży. Biegnij, biegnij, mi dzisiaj wystarczy spacer. Młodzi, gniewni, spisują życia testament. Planuję sobie koncerty, możemy przeżyć to razem. Z czasem coś na tym zarobię, póki co to czas na pracę. No i takie o. No nie wiem, mi się bardzo podoba w ogóle, szukam tego swojego stylu, więc jeżeli to docenisz, to chociaż miło by było, jakbyś zostawiła jakąś łapkę w górę czy coś. Nie wiem, jak to się robi, bo nie umiem w social media, nie? <laughs> Także trzymajcie się.